Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jezus bez znieczulenia zapowiada uczniom prześladowania. Włóczenie po sądach, biczowania, rozłamy w rodzinach, mordy, nienawiść u wielu, ba, u wszystkich, mówi. A jednak mówi też coś najgłębiej pocieszającego. Mówi: nie martwcie się, będzie z wami duch Ojca waszego. Prześladowcy zawsze mają mocne argumenty. Nie należało się bawić w duszpasterstwo harcerzy ani w Caritas. Przypominali cierpliwie gestapowcy wywożonym do Dachau księżom. Były stosowne przepisy. Popiełuszko jątrzył i mieszał się do polityki. Arcybiskup Jędraszewski nawoływał do nienawiści. Dlatego jest w nienawiści u wszystkich. Kto więc tu jest naprawdę winny? Nie bójcie się ich, mówi Pan. Wytrwajcie do końca. Macie mnie i moje słowo.